Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Na zegarze prawie szesnaście minut po godzinie dziewiątej. Czas na temat dla reportera w studio jest już gospodarz tego programu Jarek Adamek.
Dzień dobry.
I jest także w drugim studiu Emilia Wojciechowska.
Dzień dobry i zaczynamy od raportu pandemicznego. Po ostatnich świątecznych spadkach liczby zakażeń wirusem SARS-CoV dwa znowu mamy wzrost. We wtorek w regionie potwierdzono ponad czterdzieści przypadków zakażeń koronawirusem, czyli cztery razy więcej niż w poniedziałek. Pozytywne wyniki otrzymało dziewięć osób z powiatu górowskiego, osiem z gostyńskiego, siedem z kościańskiego, sześć z Leszna, pięć z powiatu wschowskiego, cztery z wolsztyńskiego oraz po dwa z leszczyńskiego i rawickiego. Zmarły cztery osoby. Przyczyną śmierci dwóch osób z powiatu wolsztyńskiego były choroby współistniejące, a kolejna osoba z tego powiatu oraz mieszkaniec powiatu leszczyńskiego zmarli na COVID dziewiętnaście. W kraju wykonano prawie trzydzieści cztery tysiące testów na koronawirusa. Pozytywne wyniki otrzymało siedem tysięcy dziewięćset czternaście osób. Kolejne najświeższe wiadomości dotyczące tych danych statystycznych po godzinie dziesiątej.
No i oczywiście będziemy je Państwu przekazywać. Zobaczymy, co będzie. Dziękujemy bardzo, Emilia Wojciechowska, a my już teraz...
Do ciebie już są telefony. Odbieramy od razu, tak bez...
A ja mogę powiedzieć numer, jakby ktoś nie wiedział, przypadkiem?
A proszę. A i widzisz, i słuchacz zrezygnował, no.
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. To był tak zwany telefon ćwiczebny.
Dobrze, poprosimy teraz o połączenie.
Teraz już, teraz już na ostro. Proszę dzwonić. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to jest nasz numer telefonu i co tam Państwu w duszy gra dzisiaj? Dzień przed Sylwestrem, czyli w przedostatnim dniu roku dwa tysiące dwudziestego. Dzwońcie. My, my mamy odpowiedź, jak nikt nie dzwoni, to może ją puśćmy, dotyczącą wielkogabarytów w Jarocińskiem, czy właściwie w gminie Jarocin. Odpowiedź, którą udzieliła nam pani Weronika Banaszak z tamtejszego Zakładu Gospodarki, właśnie, która zajmuje się tymi e, odpadami komunalnymi. E, to może odbierzmy, a potem puścimy, bo ktoś dzwoni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja chciałam się zapytać, czy obowiązuje zakaz przemieszczania się w trakcie Sylwestra?
To jest bardzo dobre pytanie, proszę pani, bo tak, pan premier mówi, że... Czy najpierw mówili godzina policyjna, potem pan premier powiedział, że godziny policyjnej nie ma, bo nie może być, ale rozporządzenie jest.
W związku z tym teoretycznie jest zakaz, chociaż jako żywo wszyscy się zastanawiają, na jakiej podstawie, bo żeby wprowadzić obywatelom zakaz przemieszczania się, trzeba wprowadzić stan wyjątkowy. Więc co ja mam pani biedny powiedzieć? Teoretycznie nie można czegoś takiego zrobić. W praktyce, kiedy zatrzyma panią policja, to, to może pani z nimi podyskutować. Ja powiem szczerze, że jak zawsze zdrowy rozsądek przeważa, czyli myślę, że bardziej chodzi o to, żeby nie, nie robić żadnych imprez na świeżym powietrzu typu Sylwester z jedynką, a mniej o to, żeby sobie na przykład podskoczyć do znajomych, oczywiście z zachowaniem wszelkich środków ostrożności. To jest moja osobista interpretacja. Nie wiem, czy jeżeli się pani powoła na Adamka przed sądem, to sąd to, to uzna. Natomiast, no, ja pani, no mi czasem ręce opadają, bo to jest tak... No co ja mam pani powiedzieć? Mam wyzywać na rząd, że nie potrafi najprostszej sprawy wyjaśnić ludziom, jak to ma być? No oni nie potrafią wyjaśnić, bo pan premier mówi, no nie możemy z godziny policyjnej wprowadzić, ale tak prosimy, żebyście się nie szwendali, no. Tak, tak to mniej więcej wygląda.
Ale czyli raczej mandatu nie, do, nie powinno się.
Znaczy, wie pani, ro, rozporządzenie jest. I teraz ci biedni policjanci mówią tak, no jest rozporządzenie, w sumie no powinno się rozporządzenia przestrzegać. Ja nie wiem, no być może będzie po prostu tak, że jeżeli policjanci zobaczą, że jest rzeczywiście, nie wiem, jakieś zgromadzenie na powietrzu, które tam, wie pani jak to ludzie, wie pani jak to Polacy po, yy, przy imprezach, że oni się tam całują i, i w ogóle i ściskają, no to, no to, to policjanci mogą powiedzieć, no ale halo, no tak lekko, dystans społeczny.
Rozumiem, rozumiem.
Natomiast no myślę, że żadnego szaleństwa nie będzie, to będzie trochę jak z tymi limitami osób na wigiliach, no. No nie słyszałem, żeby policja wjeżdżała komuś na chatę, żeby liczyć gości, no tak, tak to mniej więcej jest, nie?
Dzie- dziękuję bardzo.
Także no mówię, ja bym bardzo chętnie państwu powiedział, tak jest, albo nie, nie ma. A to jest takie, u nas to jest takie, niby jest, a nie ma, a niby nie ma, a jest, no to...
To tak jak cały ten rok dwa tysiące dwudziesty.
No,
Niby był, a, a nie ma.
ja tak trochę zawsze, no, państwo z płyty paździerzowej, no po prostu. Puśćmy tę odpowiedź dotyczącą wielkogabarytów, bo słuchacz z Jarocina się o to upominał. Odpowiedź dotycząca śmieci wielkogabarytowych, czyli wszelkich y, tapczanów, szaf, telewizorów i tak dalej. Jak można w gminie Jarocin się tego pozbyć?
Weronika Pawełczyk, prokurent spółki. Jeżeli chodzi o punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych zlokalizowany przy Zakładzie Gospodarki Odpadami spółka z o o Wielkopolskie Centrum Recyklingu, odpady wielkogabarytowe na P S Z O K-u są odbierane od mieszkańców gminy Jarocin. Mieszkańców, którzy oczywiście posiadają tutaj miejsce zamieszkania, zameldowania bądź są uwzględnieni w opłacie za gospodarowanie odpadami komunalnymi w gminie Jarocin.
Jakie odpady wy tutaj przyjmujecie?
Wszystkie odpady wielkogabarytowe, czyli już podając przykłady, na przykład tapczany, szafy, krzesła, stoły. Są to odpady, które są, tak jak sama nazwa wskazuje, większych gabarytów, nie mieszczą się do zwykłego pojemnika na odpady komunalne i można je do nas dostarczyć. One są bezpłatnie od mieszkańców przyjmowane.
Czy trzeba was wcześniej informować, jeśli ktoś chce przywieźć takie odpady?
Oczywiście, że nie trzeba nas informować. Takie odpady należy dostarczyć w godzinach pracy, funkcjonowania punktu selektywnej zbiórki odpadów.
To była pani Weronika Pawełczyk, a pytał ją Kamil Bachorz. Bardzo dziękujemy, a więc odpowiedź dla mieszkańców Jarocina, jeżeli macie wielkogabaryty, to na pszok z nimi. Odbierzmy kolejny telefon.
Halo?
Halo, dzień dobry.
No, witam Jarku.
Witam.
Marian z tej strony.
Witam.
Wczoraj słuchałem właśnie Radia y, Poznań
Mm.
i w Radiu Poznań wypowiadał się gościu z rządu, żeby nie przyjmować w razie przejścia gdzieś, żeby nie przyjmować mandatów.
Gościu z rządu tak mówił?
Tak.
Kurde, jak już rząd nie chce pieniędzy zarabiać, to już naprawdę. To ja myślałem, że gościu z rządu właśnie mówił, żeby przyjmować mandaty i to jeszcze prosić policjantów, żeby większe nakładali, bo państwo...
W żadnym wypadku nie przyjmować mandatów.
Czy ja państwu, jeżeli mogę coś zupełnie prywatnie radzić, przy takim zamieszaniu dotyczącym interpretacji tego niby zakazu, ja myślę, że jeżeli ktoś z państwa ma czas, żeby sobie przed sąd pójść, to niech się na to zdecyduje. Naprawdę, niech sąd rozstrzygnie, jak tak naprawdę wygląda interpretacja i stanowienie w ogóle prawa w naszej kochanej ojczyźnie, bo ja mówię, jako żywo te komunikaty, które przychodzą, co jeden minister to inaczej mówi, a jak już tam jest tak, jak mówi nasz szanowny pan słuchacz Marian, że gość z rządu mówi, żeby nie przyjmować mandatu, no to już w ogóle, proszę państwa, to już nawet nie jest płyta paździerzowa, powiem tak.
Numer telefonu do Jarka Adamka do naszego studia to sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć i można dzwonić.
Można, nawet trzeba, słuchajcie, bo no dzisiaj jest taki piękny dzień przedsylwestrowy. Jak ktoś potrzebuje jeszcze jakiejś porady, typu jak się tańczy rumbę, to...
<laughs> A pokażesz?
Nie, bo nie wiem, no odpowiem po prostu wtedy, szanowny słuchaczu, puśćcie wodze fantazji i niech was rytm prowadzi. Wiem, że rumba to jest takie podobno bardzo zmysłowe. Podobno, tak czytałem. Kolega mi opowiadał. <laughs> sześćdziesiąt pięć, pięć, dwa, dziewięć, koleżanka, sześćdziesiąt pięć, Przekazane do Zarządu Dróg Miejskich, także wkrótce pewnie doczekamy się odpowiedzi. Mam nadzieję, że pozytywnych, chociaż z tym różnie bywa. I jeszcze miałem odpowiedź w jednym temacie, ale to za momencik tylko znajdę, bo, bo faktycznie... Z...
A może być telefon?
Tak, tak, bardzo proszę, ja sobie poszukam tej odpowiedzi w tym czasie.
To jest już słuchacz.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Panie Jarku, coś mi się odbiło uszy o tych pojemnikach na zmieszane, to znowu musi być inny kolor?
Nie, on nie musi być inny, tylko tam jest wreszcie tak K Z G R L postawił sprawę jasno, jaki ma być kolor.
Aha.
Yy, nie, że inny, nie, nie, nie. Za, za momencik, wie pan co, wejdę sobie za moment na stronę i yy, za momencik to sprawdzę, bo to jest chyba ten, ten szary, czy jak on się tam nazywa, ale za momencik to...
To jaki kolor musi być teraz w takim razie? Dobra, dobra.
Yy...
Ale to od nowego roku obowiązuje, czy?
Nie, to jest po prostu taka interpretacja, bo ludzie mieli, wie pan, dylematy, jaki kolor i związek to napisał.
Aha, aha.
Za moment,
No nie, bo mam na cały czas zielony, no na razie odbierają, ale tutaj słyszałem, że...
yy, ale zielony na zmieszane?
Tak.
To nie, to musi pan przemalować na pewno chyba.
No a pół roku temu dopiero kupiłem nowy i tak wymyślałem.
Za moment, za momencik wejdę sobie na K Z G R L i panu powiem, dobrze?
Dobra, okej. Dobra, dziękuję bardzo.
Dobra, dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiam.
Mm, dobrze, teraz mam tutaj.
To ty szukaj, ja przypomnę numer do studia sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć.
Dobrze.
I tak jeszcze zupełnie przy okazji podpowiem, że Jarek po programie Temat dla reportera to wybiera się dziś do lasu. Czy to się zgadza?
A tak, tak, i to, to takich bardzo...
No właśnie, właśnie. A ty milczysz i nic się nie chwalisz i nic nie opowiadasz, że takie przygody ciebie dzisiaj czekają.
No bo, bo ja taki skromny chłopak jestem po prostu. Mm, tak, Nadleśnictwo y, Piaski.
Tak.
Nadleśnictwo Piaski, tam powiem szczerze, dawno nie byłem, także bardzo się cieszę, że mi dzisiaj taką audycję na żywo, tak, że na żywo <laughs> będę państwa informował.
Zaprosiło pana do lasu. Czy już tam odnalazłeś, co potrzebujesz, bo mamy słuchacza kolejnego.
Moment, moment. Proszę, odbierajmy, odbierajmy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Słyszałem, że pan się do lasu wybiera. Myślałem, że do, do, do tego Dębna zobaczyć, jak tam te drzewa wycinają.
No powoli, nie od razu, na razie Piaski. Tam będziemy dzisiaj relacjonować, natomiast Dębno oczywiście, no spróbujemy się dowiedzieć, ale są to takie rzeczy, wie pan, no to nie wszystko możemy w, z dziś na jutro, no to troszkę siły i środki y, też mamy ograniczone, ale no postaramy się wywiedzieć, jak to wygląda.
No, no rozumiem.
Dziękuję.
Przy okazji, jak już jestem na antenie, to chciałbym całej redakcji od Rawicza całego złożyć serdeczne życzenia noworoczne.
Tak?
Zdrowia, zdrowia, przede wszystkim zdrowia i dobrych słuchaczy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy pięknie.
Pozdrawiamy serdecznie. Miłego dnia życzymy.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
A jak człowiek jedną rzecz robi, to potem ma problem z drugą, tak?
Mm. Tak, tak, mam problem.
Bo Jarek jeszcze tam szuka i szpera.
Szukam i śmieję, ale odbierzmy kolejny telefon. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałam, panie Jarku, panu i całej redakcji i wszystkim złożyć życzenia na nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Życzę zdrowia, nadziei i wiary. Pamiętajmy, że mimo pandemii nigdy nie będziemy sami. Dziękuję, dzwonię z Wilkowic.
Bardzo serdecznie pani dziękujemy, jak zawsze miło nam niesamowicie odebrać takie telefony. Troszkę się zawsze czerwienimy, ale duma w nas jest, także... Yy, dobra, więc tak, jeżeli idzie o zielone pojemniki, szanowny panie słuchaczu, one według tutaj tego, co jest na stronie K Z G L, przeznaczone, przeznaczone są na szkło. Na szkło, więc aż się zdziwiłem, że zielone na szkło, ale tak to wygląda i jest no, sugestia, żeby pojemnik przemalować, jeżeli jest zielony, a służy do, yy, jak to się nazywa, zmieszanych odpadów, yy, a do zmieszanych jest kolor szary chyba. Zaraz to jeszcze znajdę, bo to taki długi ten komunikat, że muszę się w nim rozczytać. Yy, sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to nasz numer telefonu, ale może zróbmy teraz małą przerwę, a ja w tych dwóch minutach się spróbuję rozczytać, jak to dokładnie w tych kolorach wygląda.
Wracamy do studia tematu dla reportera Jarek Adamek.
Tak, mam, mam, znalazłem, wszystko już zaraz państwu wyjaśnię, ale mamy telefon, więc odbierzmy. Dzień dobry.
E, Dziadek, chodzi mi o te śmietniki zielone zmieszane. Teraz nie są zielone śmietniki, a przedtem sprzedawali zielone śmietniki na zmieszane i to, to nie są, nie są
Już wyja- tak jest, już wyjaśniam, jak to wygląda. Ja przypominam, chodzi o Komunalny Związek Gmin Regionu Leszczyńskiego, czyli tutaj te wszystkie osiemnaście czy dziewiętnaście gmin. Regulamin się zagłębiłem i więc, proszę państwa, wygląda według regulaminu tak. Worek lub pojemnik niebieski z napisem papier przeznaczony jest na papier. Worek biały z napisem szkło bezbarwne przeznaczony jest na szkło bezbarwne. Worek pojemnik zielony, zielony, uwaga, z napisem szkło kolorowe przeznaczony jest na odpady ze szkła kolorowego. Przyda wam się po Sylwestrze. Worek lub pojemnik żółty z napisem metale i tworzywa sztuczne, jak wyżej. I worek brązowy na bio. Jeżeli idzie o zmieszane, jak to jest w regulaminie, każdy inny kolor. Każdy dowolny kolor na zmieszane, pod warunkiem, że nie jest to kolor żółty, zielony, biały, niebieski i brązowy. Jakie zostały? Czarny? Patrycja, ty się znasz na kolorach, tak?
No czarny mama.
Fuksja, et cetera.
<laughs> Może.
Kobiety znają takie dziwne kolory. Także y, tak to wygląda na terenie Komunalnego Związku Gmin Regionu Leszczyńskiego. Czyli na bio, brązowy, na zmieszane, zasadniczo chyba najpopularniejszy jest czarny, natomiast no nie może być w tych kolorach, które są na te y, całe frakcje odpadowe. Nie wiem, no.
Ale gdyby to był fuksjowy, to zobacz, jak byłoby pięknie kolorowo.
I co to za owoc śliwka?
Masz słuchacza, halo, halo.
Co to za kolor? Dzień dobry.
No jeszcze raz ja dzwonię w sprawie tego.
No.
E, proszę o fanfary do pana Jarka. Dziękuję bardzo.
Dzień.
Zaraz biorę maskę z Chin od I jadę pod spraya i maluję śmietnik.
No.
Na fuksjowo prosimy!
Wszystkiego dobrego na nowy rok.
Dziękujemy. Dziękujemy.
O, słyszę piękne fanfary do pana Jarka.
Są, są. Pozdrawiamy gorąco.
Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiam również.
Okej.
Ech.
Łatwo nie było, ale się udało rozczytać w tym regulaminie, także
To chyba pierwsza taka sytuacja, że słuchacz poprosił o fanfarę. Czy już się zdarzało wcześniej?
nie no, czasem słuchacze prosili, ale nie, nie tak na szybko, nie tak na, na już, na natychmiast.
Że tak już, na już jest kolejny telefon. Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja mam takie pytanie. Gdzie my, seniorzy z gminy Jarocin, mamy się zgłaszać do szczepień? Żeby się zapisać w jakąś kolejkę.
Yy, wie pani co, znaczy chyba jeszcze nie ma ogłoszonych zapisów na szczepienia. Z tego co pamiętam, komunikaty rządowe, czy takie informacje rządowe były takie, że mniej więcej w połowie stycznia to się ma zacząć.
Tak. Mhm.
Z tego co wiem, <clears throat> ale może to się jeszcze zmienić, yy, wstępnie zapowiadano, że szczepienia będą prowadzić tak zwane P O Z-y, czyli podstawowa opieka zdrowotna, czyli najogólniej rzecz biorąc, no, przychodnie lekarzy pierwszego kontaktu.
Aha. Aha.
I jak to będzie dokładnie, myślę, że będziemy informowani.
Mhm.
No na razie mamy drugi dzień podawania szczepionek i na razie otrzymuje je personel medyczny.
Mhm.
W mediach ogólnopolskich wczoraj słyszałam informację, że podobno seniorzy wcześniej mają dostać komunikaty listowne do
Tak.
O.
skrzynki z zaproszeniem.
Mhm.
Czyli pewnie jakiś tam się komunikat pojawi.
Ach, tak.
Drukowany.
No i byłoby super, natomiast no, czy to wydoli Poczta Polska do tylu seniorów?
Dobrze. Tak.
Ja myślę, że będziemy dostawać te informacje na początku stycznia i, i to będzie szło przez te tak zwane komunikatory wszelakie ogólnopolskie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Myślę, że pojawią się też listy przychodni i tak dalej. To wszystko, mówię, mniej więcej w połowie stycznia ma ruszyć, także jeszcze chwilka cierpliwości.
Trzeba poczekać. Dobrze. Bardzo panu dziękuję i wszystkim życzę szczęśliwego, miłego, zdrowego nowego roku.
My także, my także bardzo,
Do widzenia.
bardzo dziękujemy. Do widzenia, wszystkiego najlepszego. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to nasz numer telefonu. Jak Państwo słyszycie w sprawach wszelakich, zobaczymy co teraz.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja mam taką sprawę, to jest sprawa stara, ale mnie to już trochę denerwuje. Otóż chodzi o, o dworzec. Kasy biletowe są otwarte. Wczoraj byłem przedwczoraj na dworcu. Wydaje mi się, że szesnasta dwadzieścia jest informacja. Na tym się kończy. Biletomat najczęściej nie działa.
Mhm.
Yy, Nie wiem, dlaczego to miasto były wojewódzkie, a w tej chwili to jest tak jak zaścianek. Następna sprawa miała być, przynajmniej nie ma informacji, ja rozumiem, że jeszcze trwają prace, jeżeli chodzi o udoskonalenie linii kolejowej, ale miała być ta kolej metropolitalna, miało być coś w tym zakresie. Taki Kościan już jest w tej chwili brany pod uwagę w pierwszej kolejności, a Leszno jest coraz dalej od stolicy województwa. Co można na ten temat powiedzieć?
No, jeżeli idzie o kolej metropolitalną, wypowiedzi przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego, bo to on jest, że tak powiem, organizatorem tego przedsięwzięcia, jeśli chodzi o Leszno, są najogólniej rzecz biorąc mgliste i, no powiedzmy, nie, niezbyt zachęcające. Czy tak naprawdę pan marszałek główny nie kryje, że Leszno mu się wydaje trochę za daleko na kolej metropolitalną? Można oczywiście dyskutować, natomiast no, były też takie zapowiedzi, że można pomyśleć o tym temacie, kiedy wyremontowana będzie linia kolejowa. No linia kolejowa właśnie się nam staje wyremontowana, bo już powoli kończą.
Tak.
Więc być może myślę, że władze samorządowe Leszna musiałyby wrócić albo zasiąść do rozmów. Tylko wie pan, tam jest jeszcze jeden problem. Żeby kolej metropolitalna była, gminy się muszą dołożyć. Ja już teraz nie pamiętam, jakie to są kwoty, ale to są pewne kwoty i to w dodatku muszą się chyba dołożyć wszystkie gminy po drodze. Więc teraz od Kościana do Leszna by się jeszcze gminy musiały, ile tam jest tych gmin? Trzy?
No ale wydaje mi się,
Dogadać, że zapłacą.
no zgoda tylko, że no przecież Leszno chyba nie należy do takich zaściankowych y, terenów, że nie mogą się tam po, przekonać poszczególne gminy, bo na co inne dokładają.
Mhm.
A no, połączenie z Leszna jest coraz gorsze, zamiast coraz lepsze. Y, przecież tamte wszystkie ościenne wokół Poznania, na przykład, no weźmy chociażby Piłę, Wągrowiec i tak dalej, i tak dalej, Gniezno, to wszystko ma.
Mhm. Nie, Piła chyba nie.
A no z tego, co ja słyszałem, to tak, ale być może, że ja się mylę, wcale to, to nie chodzi, nie chodzi o to, żebym miał rację, nie?
Piła chyba nie. Ja sobie, ja sobie, to, ja sobie to sprawdzę.
Ale no w każdym razie o to, żeby to usprawnić, no a już tymi kasami, teraz tak, niech się pan wyobrazi, bo przy częstym dojeździe do Poznania z bagażami, tu jest nieczynne, tu jest nieczynne i teraz szukać konduktora, bagaże trzeba w pociągu gdzieś zostawić, bo trzeba zapłacić bilet, no to jest, no nie, to jest jak za króla ćwieczka.
Mhm. Znaczy z jednej strony jak za króla ćwieczka, z drugiej strony też przypominam i zachęcam, bo ja już od dobrych paru lat kupuję bilety internetowo.
No tak, no to jest też prawda, nie?
To jest wygodne, bo bilet jest w, w telefonie, tak, w smartfonie, albo można sobie go albo można go sobie wydrukować i on po prostu jest honorowany.
Ale no w sumie operać.
Ja naprawdę od dobrych, tam nie żebym jakoś strasznie dużo podróżował, natomiast no, kilka razy w roku gdzieś pociągiem jadę i y, bilet po prostu kupiony z domu najwygodniej.
No nie, to tu ma pan rację, tu ma pan rację.
Także zachęcam, jeżeli ktoś ma możliwość, dostęp do internetu, to jest chwilka na założenie tego swojego profilu i y, naprawdę można kupić bilet y, w każdym miejscu, nawet szczerze mówiąc, to można go kupić w pociągu, jak ktoś już naprawdę zapomniał, w trybie natychmiastowym, kiedy tylko wsiądę. Także ja wiem, nie każdy ma dostęp do internetu, ja to rozumiem. Natomiast zachęcam gorąco, jeżeli są jacyś, jacyś na przykład seniorzy, którzy no mają z tym problem, poproście najbliższych, poproście rodzinę, żeby wam też w tym pomogli.
No, no, to jest właśnie to, nie?
To jest najwygodniejsze i, i, no, no i działa, tak? Także zachęcam, bo, bo kasy biletowe, ja przypominam, no w czym jest problem?
No i no to,
Pewnie w obsadzie personalnej, czyli to są koszty, tak?
no tak, no kolej to to
Trzeba pensje płacić, trzeba premie płacić, trzeba płacić koszty pracy, zusy i wszystko inne. Internety póki co nie, nie potrzebują, żeby im pensje i premie płacić. Także dlatego firmy przechodzą na ten zdalny tryb.
Ale wracając do, do, do tego połączenia szybkiego, to no przecież mamy tu i posła, i mamy innych działaczy, którzy mogliby wspomóc tę sprawę i rzeczywiście, że z marszałkiem usiąść do stołu i do takiej miejscowości jak Leszno, ja uważam, byłej stolicy województwa powinno to być.
Mhm. Mhm.
W każdym razie wszystkiego dobrego w nowym roku.
Będziemy, be, znaczy będziemy, będziemy o to oczywiście dopytywać i przypominać, bo ja państwu powiem, że już pana marszałka Woźniaka kilka razy o to pytałem.
Przypominać, przypominać.
Pan marszałek Woźniak jest skądinąd bardzo sympatycznym człowiekiem, natomiast jak on mnie widzi gdzieś na jakiejś konferencji prasowej, to od razu lekko mu tak brew idzie do góry, bo wie, że Adamek będzie go pytał o kolej metropolitalną. E, także będziemy, jak tylko będzie okazja gdzieś się z panem marszałkiem spotkać, e, przyjedzie tutaj do nas albo my pojedziemy do niego, to e, zapytam go, jak tam sprawy, jeśli chodzi o, o połączenie to takie częstsze, bo ono tam szybsze.
Proszę powiedzieć, że mieszkańcy się domagają, bo to jest naprawdę potrzebne.
Tak.
A ja życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku.
No. Dziękujemy. Wszystkiego dobrego także dla pana.
I dziękuję.
No, to jest bardzo dobre pytanie, czy w ogóle byliby państwo chętni na taką kolej metropolitalną, żeby na przykład także z budżetu miasta środki na to przeznaczyć. To już jest też takie pytanie, które na razie zawisło w powietrzu między nami a państwem.
Ślepak był teraz.
Teraz tak zwany ślepak, ale jeszcze są trzy minuty, także jeszcze jeden.
No halo, kochani, co tam się dzieje z tym telefonem?
Patrycja, co ty tam mieszasz?
<laughs> Nie, ale ja nic, to słuchacze dzwonią i się rozłączają.
Ach, sześćdziesiąt pięć, pięć dwa dziewięć, pięć pięć dwa dziewięć i coś nam się tutaj haczy. Yy, nie wiem, o co chodzi, ale spróbujcie jeszcze raz i zobaczymy.
Nie wiem o co. Nie wiem, w ogóle nie wiem. O, ktoś jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry. W imieniu wszystkich spacerowiczów chciałam bardzo podziękować za wysprzątanie alejki od ulicy Unii Europejskiej do Karczmy Borowej. Jest super.
Super, no to co?
Tak, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo naszym służbom, które tam posprzątały i puszczamy nasze dzięki, dzięki, dzięki.
Do usłyszenia.
Tu podziękowania, a to już kolejny telefon.
Halo?
Halo? Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzwonię w takiej sprawie. Dzisiaj jadąc z Leszna na Nowy Świat, tam mijamy po lewej Kameruńską, jedziemy, tam jest taki zakręt, kawałeczek dalej i y, tam jest takie miejsce, że można się zatrzymać z takim szlabanem na biało-zielono pomalowanym. I dzisiaj rano zobaczyłem, a to dzisiaj w nocy musiało się stać, że ktoś sobie tam zrobił wysypisko śmieci. Jest tam pełno worków, nie wiem, po, po malowaniu, po sprzątaniu, no po prostu aż żal patrzeć i może jakaś służba by się zainteresowała i to sprzątnęła, bo naprawdę, no ludzie kochani, no opamiętajcie się, czy ktoś, czy wy byście, może słuchacze, ci, którzy to zostawili, słuchają nas, no czy wy byście chcieli spacerować po takim zaśmieconym lesie, no.
Znaczy ja panu coś powiem. Znaczy ja mam też ogromną nadzieję, że jakaś służba się tym zajmie, ale nie w kontekście sprzątania, tylko znalezienia tych flejtuchów, którzy to tam wyrzucili i ich po prostu, ja bym powiedział szczerze, nawet zagonić przy pomocy środków przymusu bezpośredni, bezpośredniego, żeby oni to łaskawie posprzątali na swój własny koszt, bo ja mówię, drażni, znaczy strasznie mnie irytuje to, że ktoś teraz będzie za to musiał zapłacić, a ten ktoś to pan, ja, Patrycja i y, tak zwane społeczeństwo, które po prostu płaci podatki za jakiegoś, powiem tak, w języku ludzi cywilizowanych nie ma słów wystarczająco obraźliwych, żebym tutaj ich użył, więc nie, nie, nie użyję.
No. Też, też tak uważam.
Natomiast oczywiście, no okej, ja myślę, że Nadleśnictwo Karczma Borowa, panowie leśnicy tam już byli i wiedzą, no pewnie to będzie posprzątane, tak?
No.
Tylko, no, no, jak to powiedzieć, no, no co mam panu powiedzieć? No, skończmy może tę audycję w bardziej optymistyczny sposób, bo po prostu zaraz mi tu żyłka pęknie. Ja bardzo panu serdecznie oczywiście za ten sygnał dziękuję i wszystkim państwu i jeżeli nas słyszy ten ktoś, to nie pozdrawiam go. A resztę państwa bardzo serdecznie pozdrawiam. Jutro Sylwestra pracujemy. Nie wiem jak Patrycja, ale Patrycja się robi na bóstwo. A ja pracuję, bo nie muszę, bo już jestem bóstwo i o dziewiątej piętnaście sobie z państwem pogadamy. Do usłyszenia.
Jarek Adamek jak zawsze uroczy. Dzięki.